Witam wszystkich ponownie na moim kanale. Dotarły do mnie takie dwie paczuszki, dwa kartony. Jedną już rozciąłem, drugą jeszcze nie. Pokażę Wam zaraz, co to przyszło do mnie. Tylko rozpakuję. Zapakowane bardzo solidnie, ledwie wyciągnąłem tą piankę. Dodatkowo jeszcze jest taki worek foliowy, dobrze zabezpieczający chyba przed wilgocią. W pudełku były busbary, nakrętki. Coś nie chce mi ostrości złapać. O, jest. I przekładki. Zaraz wyciągniemy to z tego pudła i zobaczymy, co dalej. Wygląda to tak. Jest to 8 ogniw Hithium 280 Ah. Nie jest to żadna reklama. Kupiłem je za własne pieniądze od Darcy'ego. Czas dostawy to około tygodnia. Taka etykietka. Sprawdzimy za chwilę jeszcze ich równość. Oczywiście sprawdzałem już każde jedno ogniwo takim liniałem. Wychodzi na to, że są idealnie równe, nawet niektóre są minimalnie wklęsłe, a nie wypukłe. Ale to chyba co niektóre tylko. Także tak to wygląda. Za chwilę jeszcze ściągnę te kapturki, zobaczę takim oto mierniczkiem, co on nam tu pokaże. Pokażę Wam na razie tylko napięcie, bo ten mierniczek ma bardzo kiepskie te żabki i dopiero po bardzo mocnym przyciśnięciu pokazuje 0,3-0,4 milioma. A tak to pokazuje bardzo głupie wartości. Napięcia są tak 3,23, 226, kolejne 3,270, 3,268, bardzo zbliżone wartości, 3,268, 3,268. Żeby było widać, bo jedną ręką tylko to trzymam. 3,268. Momencik. Siódme ogniwo 3,268.